Dzień dobry. Na dzisiaj zaplanowałem zadanie 2.87, zbiór z oficyny edukacyjnej Pazdro. Zadanie z podstawy liczby 7x plus 1, 2x plus 2, x minus 1 w podanej kolejności tworzą ciąg geometryczny. Oblicz x, wyznacz ten ciąg. Jest to ciąg geometryczny, więc zastosujemy tutaj taką własność. Własność na sąsiednie wyrazy ciągu i własność ta działa w następujący sposób. AN to jest wyraz, który jest pośrodku w danym ciągu trzywyrazowym. AN minus 1 jest to wyraz będący przed nim, a AN plus 2 jest to wyraz będący po tym wyrazie AN. W naszym przypadku wyraz pierwszy, A1, jest równy 7x plus 1. Wyraz drugi jest równy 2x plus 2. Wyraz trzeci jest równy x minus 1. Jeśli określilibyśmy wyraz drugi jako AN, gdzie n to byłaby liczba 2, to wyraz pierwszy jest wyrazem AN minus pierwszym, n minus 1, czyli 2 minus 1 to 1 i wyraz trzeci byśmy określili jako AN plus 1, to jest sąsiad z prawej strony, tak jakby tego ciągu. Mielibyśmy tutaj ten wyraz właśnie n plus pierwszy. Podstawmy pod ten wzór, który przed chwilą omawialiśmy. AN do kwadratu, czyli wyraz drugi do kwadratu. 2x plus 2 do kwadratu równa się, tutaj wstawiamy wyraz an minus 1, czyli w naszym przypadku 7x plus 1 i on jest pomnożony z wyrazem an plus pierwszym, czyli a3, w naszym przypadku x minus 1. Mamy do policzenia takie równanie. Wyjdzie z tego nam równanie kwadratowe. Obliczamy wzór skróconego mnożenia z lewej strony. Pamiętajcie, żeby nie zrobić takiego numeru jak pierwszy wyraz do kwadratu, po prostu dodać drugi wyraz do kwadratu, bo oczywiście jest to błąd. Absolutnie czegoś takiego nie robimy. Pamiętamy o wzorze skróconego mnożenia w tym miejscu, czyli pierwszy wyraz do kwadratu Dodać podwojony iloczyn obu, czyli 2 razy 2x razy 2. Dodać drugi wyraz do kwadratu, czyli 2 do kwadratu. Równa się. Tu wymnażamy każdy z każdym. 7x razy x. 7x do kwadratu. 7x razy minus 1 minus 7x. 1 razy x plus x. 1 razy minus 1 minus 1. Upraszczamy to wszystko. 2 razy 2 razy 2, 8 i razy x, czyli 8x plus 4 równa się 7x kwadrat. Tutaj mogę te x do siebie dodać. Minus 7 plus x minus 7x plus x to jest minus 6x minus 1. Przerzucam wszystko na jedną stronę. Minus 3x kwadrat plus 14x plus 5 równa się 0. Otrzymaliśmy równanie kwadratowe. Równanie kwadratowe najprościej będzie nam rozwiązać z wykorzystaniem wyróżnika trójmianu kwadratowego i wzorów na miejsca zerowe. W tym przypadku tutaj potocznie ten wyróżnik nazywa się deltą. Wzór na deltę dla osób, które nie pamiętają, tutaj zapiszę ta delta, która niektórym śni się po nocach, b do kwadratu odjąć 4ac. Miejsce zerowe, które będziemy liczyć po zakończeniu delty, a to w zależności od tego w sumie, jaką deltę otrzymamy, policzymy i zobaczymy, co nam wyjdzie. Delta równa się 14 razy 14, 196, odjąć 4 razy minus 3 razy 5. Mamy minus 4 razy minus 3, to będziemy tutaj dodawać. Mamy 196, dodać 12 razy 5, dodać 60, a więc nasza delta wynosi 256. Pierwiastek tej delty 16. Miejsca zerowe będą 2. Delta wyszła nam dodatnia. Pierwsze miejsce zerowe będzie liczone z wzoru minus b plus pierwiastek z delty podzielone przez 2a. Drugie miejsce zerowe będzie liczone z wzoru minus b minus pierwiastek z delty podzielone przez 2a. Liczymy szybciutko. Mamy dwa miejsca zerowe policzone. To są xy, więc to są te xy, których właściwie szukamy. Wychodzi na to, że są dwie opcje. Nasz x, ten z samego początku, ten znajdujący się tutaj w tych wyrazach ciągu, może przyjąć dwie postacie. Minus 1 trzecią i może przyjąć też piątkę. Sprawdźmy, czy dla tych konkretnych wyrażeń dla x równego minus 1 trzecia otrzymamy wyraz pierwszy 7x plus 1. Pod x podstawimy minus 1 trzecią. Oczywiście możecie sobie to na spokojnie policzyć sami. Tu jak postawimy minus 1 trzecią, dodamy, dostaniemy minus 4 trzecie. Wyraz drugi 2x plus 2. Jak podstawimy, otrzymamy 4 trzecie. I wyraz trzeci x minus 1. Jak podstawimy pod x minus 1 trzecią, minus 1 trzecia minus 1, to jest minus 4 trzecie. Zdecydowanie jest to ciąg geometryczny, który postępuje razy z ilorazem równym minus 1. Tak jakby każdy następny wyraz mnożył się razy minus 1. Tu jest razy minus 1, następnie jest razy minus 1. Stąd mamy ciąg geometryczny o ilorazie minus 1. Tu by się zgodziło. Sprawdźmy, co z drugim ciągiem.
Dla x równego 5. Myślę tak sobie, że może zbyt mało dokładnie wyjaśniłem kwestię podstawiania pod x, więc tutaj rozpiszę troszkę więcej. 7x plus 1, piątkę pod x podstawię 7 razy 5 plus 1, 7 razy 5 to 35 plus 1, 36. A 2 równa się i podstawiamy 2x plus 2, to się równa 2 razy 5 plus 2, 12. No i ostatnie 3, x minus 1, piątkę podstawiamy, 5 minus 1 równa się 4. 36 razy coś ma dać 12, to 36 razy 1 trzecia daje 12. Z kolei 12 razy 1 trzecia daje nam 4. Mamy znowu stały iloraz, jest to 1 trzecia. Wniosek jest prosty. Udzielę krótkiej odpowiedzi. Dla x równego minus 1 trzecia ciąg ma postać minus 4 trzecie, 4 trzecie i minus 4 trzecie, a dla x równego 5 ciąg ma postać 36, 12, 4. Na końcu jeszcze spojrzę tylko, czy udzieliłem odpowiedzi na wszystkie pytania. Oblicz x i wyznacz ten ciąg. Gotowe, obliczone. Mamy wszystko, czego od nas oczekiwano. Zadanie skończone. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie, zachęcam do subskrypcji kanału i do zobaczenia.